Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na moim kanale. E, Dzisiaj opowiem może o moich, moich początkach, mojej genezie e, przygód z grami, z nagrywaniem, z tym, od kogo dowiedziałem się o tym, że jest taka możliwość nagrywania swoich własnych gameplay, e, kto mi pomógł e, zapoczątkować moje filmy i let's playe z gier. Pierwszą grą, jaką weźmiemy na warsztat, będzie Battlefield. I tutaj zatrzymamy się na chwilę. Battlefield, nowa odsłona Electronic Arts. No nowa. Może nie nowa, ale od niedawna gości u nas w domach, zapewne. Zaczęło się z Battlefieldem u mnie tak, że kiedyś tata przywiózł y, laptopa swojego kolegi z pracy i zacząłem grać. Y, zobaczyłem, jak to wygląda. Wtedy naprawdę grać w Battlefielda, mieć Battlefielda, to było coś. Y, zacząłem grać, spodobało mi się bardzo. Zacząłem prosić tatę, tato, kup mi Battlefielda, tato, proszę cię, kup mi tego Battlefielda. Ale nie, tata nie chciał kupić, po pierwsze ze względów finansowych, bo wtedy jeszcze Battlefield no, był drogi, nie ma co ukrywać. Yy, a po drugie, nie miałem sprzętu. Sprzęt pojawił się dopiero niedawno, gdy zdecydowałem już, że trzeba, trzeba coś postanowić w tym kierunku. Yy, okazało się, że to, co sobie kupiłem, jednostkę, na razie bez monitora, pomyślałem, jeszcze za wcześnie. Jednostka bardzo dobrze się sprawuje, jeżeli chodzi o Battlefielda, o inne gry nowe, które mają dość duże wymagania sprzętowe. I myślę, że o Battlefieldzie to tyle. Teraz może trochę o tym, jak zaczęło się to, że chcę w ogóle robić te let's playe z gier. Kiedyś kolega zaproponował mi, żebym sobie obejrzał Roja. No, Roja na pewno znacie. Wiecie, kto to jest. Zacząłem sobie oglądać jego filmiki. I tak mi się to spodobało, że w którymś momencie po prostu powiedziałem sobie, zaczynam nagrywać. I tak jak za mną to chodziło, cały czas pościągać te wszystkie programy, yy, zacząć grać już tak bardziej yy, Nie wiem, jakby to powiedzieć, jak ująć, yy, żeby to pasowało. Bardziej może rodzajowo, żeby trafić w każdy gust, yy, żeby nie grać jedną klasą, yy, żeby nie grać tylko na przykład wsparciem, tak jak lubię, tylko żeby zagrać tu snajper, tu czasem yy, medyk, szturmowiec. No, jednak będzie to trochę zróżnicowane pod tym kątem. Kolejną rzeczą jest yy, dobór yy, gier. Będę yy, starał się co nowsze gry w jakichś odstępach czasowych zakupić. Nie będzie to łatwe ze względu również, tak jak już mówiłem, mojej sytuacji finansowej. Ale myślę, że kolejne gry, które będą pokazywać się na rynku, które będą się jakoś promować bardzo fajnie, będę z-, starał się zakupić i oczywiście robić w miarę możliwości let's playe, no bo jednak trzeba zająć się też trochę nauką, no jakby nie patrzeć, coś trzeba w życiu ro-, robić potem, nie? Nie można lecieć tak jak Rock czy Rojo na samych grach. To chyba też już po tyle, chyba wystarczy pod względem całego gadania o wszystkich grach, jakie będę chciał nagrywać. Następną rzeczą będzie może taki początek w ogóle całej mojej przygody z komputerem. Tak jak yy, słyszałem, że dużo osób yy, lubi słuchać o takich rzeczach, więc pomyślałem, że też nie będę inny i zrobię tak. Myślę, że to też bardzo fajna rzecz nawiązać do e, starych czasów, gdy miało się jeszcze komputery, no trudno mi teraz powiedzieć jakie, bo nie pamiętam, po prostu byłem za mały. Mój pierwszy komputer. Pierwszy komputer miał sto dwadzieścia osiem chyba megabajtów ramu. Kartę graficzną, nie, też nie pamiętam, sto dwadzieścia osiem chyba megabajtów y, pamięci. Y, Pro, y, monitor najpierw. Monitor też cegła. Wielka cegła. Nie wiem, ważył z dziesięć kilo, jak nie więcej. Y, ale naprawdę na tamte czasy ja miałem sprzęt, no, górujący chyba na półkach. To były lata, koniec lat dziewięćdziesiątych. Y, Tutaj akurat y, miałem tak fajnie, że mój tata również interesuje się grami strzeleckimi, y, różnego takiego typu. Y, miałem szansę grać, gdy byłem mały, w Medal of Honor, w tą genezę rodzaju, genezę gatunku, y, albo w Call of Duty, również inne symulatory lotów, czy inne rzeczy y, związane oczywiście z wojskiem, z lotnictwem i z rzeczami na tyle interesującymi mnie i tatę, abyśmy mogli zakupić nowy tytuł lub po prostu cały czas grać. W miarę możliwości dokupowałem sobie potem kolejne sprzęty, głośniki, na przykład Mediatechu. To też dosyć stare już mam te głośniki. Myślę cały czas o zmianie na nowe, no ale jakoś mi nie wychodzi ta zmiana. Co cały czas chcę kupić, chcę kupić, ale tu... No jest tak, że akurat niedługo święta, więc może coś wpadnie. Kamerka internetowa też będę się starał często robić yy, filmiki z udziałem mojej twarzy, <laughs> mojej twarzy, moich innych yy, części ciała czasem. Yy, ponieważ nie będę robił tylko mm, filmików z gier, myślę, że pójdę w ślady niektórych youtuberów i zacznę na przykład robić w terenie yy, filmy dotyczące oczywiście mojego hobby, którym jest latanie. Yy, mam o tyle fajnie z moim hobby, że mój tata jest technikiem pokładowym na śmigłowcu, więc obcuję jak nikt z tymi śmigłowcami. Akurat jako, że mieszkam w Darłowie, mam o tyle fajnie, że mam morze, że mam y, bardzo fajne śmigłowce, bardzo fajne zaplecze tutaj militarne. Jeżeli ktoś będzie chciał, to ja podam z chęcią y, dokładne dane śmigłowca, jak się nazywa, i będzie to takim może urozmaiceniem mojego kanału.
Kolejną rzeczą będzie częstotliwość nagrywania. Postaram się robić to najczęściej jak będę mógł. Myślę, że będą to trzy cztery filmiki tygodniowo. Tak, taki mam plan wstępny. Nie wiem, na ile będzie mogło być to zrealizowane, ponieważ również gram w siatkówkę, co będzie kolejnym moim zdaniem utrudnieniem do nagrywania. Ale myślę, że uda mi się to wszystko jakoś obrobić. Nie mam na razie żadnych innych zajęć pozalekcyjnych lub poza domowych, że to tak ujmę. Na razie staram się raczej y, zmniejszać ilość obowiązków, ponieważ no tak jak tu widać teraz, yy, będę chciał grać, będę chciał yy, cały czas trenować, oczywiście uczyć się, bo też wiążę swoją przyszłość z lotnictwem, no jakby, jakby nie było. Yy, więc myślę, że również mogłoby być to dla was, może i dla niektórych niesatysfakcjonujące, ze względu, że, no nie wiem, oglądają powiedzmy Roja czy Rocka, no to już powtarzam się z tymi porównaniami, no ale nie ma co ukrywać, najwięksi youtuberzy, jedni z największych na pewno. Yy, nie, niektórych usatysfakcjonuje, niektórych nie. No, jeżeli chodzi o tych, których nie będę satysfakcjonował, no to na pewno będzie to jakość yy, mojej gry, czyli samej rozgrywki, bo no, mam od niedawna Battlefielda, od około trzech miesięcy, więc na pewno będę lamił <laughs> na samym początku. Może potem będzie jakoś lepiej. Yy, ale myślę, że niektórzy będą usatysfakcjonowani, chociażby tym, że będą, będzie więcej filmików, będzie yy, trochę tego, będę się starał jak najczęściej to robić. Tylko jeszcze yy, nie ustaliłem, czy to jest bardzo czasochłonne, ale to wyjdzie potem w pracy. Myślę, że wszystko pójdzie nam dobrze, nasza współpraca będzie owocna, yy, że będę was zadowalał i ben-, ja sam będę zadowolony z tego, co robię. I to chyba jak na pierwszy odcinek yy, już chyba wystarczy. Drugi odcinek będzie wstawiony, postaram się już wstawić go już jutro. Yy, jutro też będę nagrywał, yy, więc chyba do zobaczenia wam w następnym odcinku.
I myślę, że y, będzie to kolejny y, let's play, na którym będzie można zawiesić trochę oko. Do zobaczenia.